Cześć, witajcie. Kilka dni temu w Strzyżowie wisiał taki baner informujący, że w Strzyżowie mieszka matka, która od prawie 2 lat nie realizuje postanowienia sądu dotyczącego kontaktu dziecka z ojcem, no i że ta alienacja rodzicielska jest to przemoc. Ten baner raptem wisiał chyba 2 dni, komuś przeszkadzał, został odcięty i wrzucony do ogródka no, tej posesji, przy której wisiał. I co? No to pokazuje, że komuś to przeszkadzało, że kogoś prawda bolała i że chce dalej zamiatać sprawę przemocy psychicznej wobec dziecka, zamiatać tą sprawę pod dywan. Zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie, bo w tej sprawie były również fałszywe zeznania, tak jak Wam wspominałem, do protokołu składane przez funkcjonariusza policji, jak również wychowawczynię z przedszkola. Także tutaj jest wiele służb, wielu funkcjonariuszy publicznych zaangażowanych w ukrywanie tej formy przemocy, przemocy psychicznej stosowanej przez matkę i babkę wobec dziecka w Strzyżowie. Także niedługo będzie kolejna odsłona i zobaczymy, jak to się wszystko zakończy. Pamiętajcie tylko tyle, że przemocy nie zamiatamy pod dywan. O przemocy domowej, o przemocy psychicznej należy głośno, głośno mówić. Cześć!